Raz frytki, proszę. Fabryczna 19. Ruszamy. Ja się nazywam Roman Błaszczak, ten program to Fabryczna 19, Radio Plus Gorzów i Telewizja Gorzów. Dzisiaj sportowo będzie, kochani. Słuchajcie, dzisiaj w ogóle mamy mecz Polska-Węgry. Polska wygra mecz, a jak dzisiaj sportowo, jak dzisiaj piłka nożna, to nie może być inaczej. Ze mną dzisiaj prezes gorzowskiego klubu, najstarszego gorzowskiego klubu, Warta Gorzów, Zbigniew Pakuła. Dzień dobry, panie prezesie.
Witam Ciebie, Romku, witam Państwa.
Cześć, Zbysiu. Dobrze powiedziałem, w 1945 powstał twój klub.
Tak,
Mówię twój, bo jesteś prezesem, ojej, naście lat już.
13 lat, w przyszłym 14.
13 lat. No grubo. Zbysiu, co u ciebie słychać? Jak się masz?
A powoli, ciężka praca, dopilnowanie tego wszystkiego, pogodzenie to z codzienną pracą moją, którą wykonuję na co dzień, bo prowadzę firmę budowlaną i zarządzać klubem, który ma ponad...
Tak, bo ty jesteś przedsiębiorcą, jesteś prezesem klubu, ba, sponsorem.
Też.
Wiem, że kosztuje cię to dużo. Nie wiem, małżonka będzie oglądać? Karolina ten program pewnie będzie, nie?
Myślę, że będzie.
A żona wie, ile ty tam kasy wkładasz w Wartę?
To znaczy powiem tak, nigdy tak starała się nie zaglądać w portfel i lepiej, <laughs> żeby tego nie robiła.
<laughs> Lepiej nie mówić.
Tak, tak.
Ale wiesz co, zastanawiałem się z naszym wspólnym znajomym. Nie mogę powiedzieć, że to Andreas, ale o Andreasa chodzi.
Pozdrawiam Andrasa.
Ile ty możesz rocznie tam ładować, wiesz? I wiem, że to jest trudne pytanie, no bo najważniejsze, żeby Karolina nie wiedziała, ale powiedz mi tak między nami, wiesz? Czy to jest dziesiątki czy setki rocznie?
Powiem setki, bo do tej pory setki.
Ile? Rocznie setki?
Tak, tak. Utrzymanie klubu na poziomie trzecioligowym.
To ty jesteś mądry czy głupi, chłopie?
Znaczy, no jestem głupi, mam taką chorą pasję. Niektórzy mają pasję, nie wiem, jakieś papierosy palą, alkohol piją i inne rzeczy. Ja też staram się jakiś tam, wiadomo, gdzieś na imprezie jakiś alkohol się wypije, ale sport to jest tak jak narkotyk. Jak się już raz w niego wejdzie, to później jest ciężko z tego wybrnąć. Nie? I tak generalnie też nie ma ludzi w Gorzowie, którzy...
Ale poczekaj, niech redaktor Błaszczak policzy, nie?
Mhm.
No zakładam, że dajesz rocznie, no tak średnio 200, razy 13 lat, no to prawie 3 bańki.
No może tyle nie, bo wiadomo, że to poziom rozgrywkowy, czym jest wyższy, tym jest, wchodzą większe pieniążki.
To gdybym był Karoliną, to dałbym ci kopa w dupę, wiesz?
No pewnie tak by było, nie? Chociaż mamy, zaszczepiłem ją do tej pasji tak samo, dzieci też zaszczepione są do tej pasji, bo syn też gra w akademii u nas, nawet teraz zrobi awans do baraży o U15, w której też nieraz występował.
Także i córka jest cheerleaderką.
Zbyszek, bo to jest ten klub, to jest też taki twój rodzinny właśnie klub, bo twoja małżonka Karolina, pozdrawiam pani Karolino, prowadzi młodzież, ty zajmujesz się tą starszą nieco młodzieżą, Syn gra, no to prawie taki rodzinny klub, nie?
Tak, tak. Oprócz tego siostra jest jeszcze też prezesem naszego takiego klubu, też Cheerleader Warta Gorzów, także to jest nowy twór, który od 4 bodajże lat trwa i
A, znam dziewczyny, występują kapitalnie.
120 dziewczynek około posiadają, także u nas około 350 chłopców i to wszystko jest naprawdę sporo pracy, żeby to wszystko ogarnąć.
Ilu powiedziałeś?
Około 350.
Niech to wybrzmi. 350 zawodników.
Tak, bo to się cały czas gdzieś tam zmienia, rotuje, bo wiadomo, ten przychodzi, ten odchodzi. Wiadomo, że poziom już u nas tego szkolenia jest najwyższy w Polsce, bo mamy złoty certyfikat szkolenia PZPN, tam jest raptem 70 parę klubów w całej Polsce, którzy posiadają taki certyfikat i my go też posiadamy. Nie jest też łatwo utrzymać taki certyfikat, bo to są duże, duże nakłady i osobowe, i finansowe utrzymać taką certyfikację.
Zbyszek, dzisiaj mamy poniedziałek. No nagrywamy ten program troszeczkę szybciej, ale dzisiaj mamy poniedziałek. Dzisiaj gra polska reprezentacja z Węgrami.
Mhm.
Ty będziesz na tym meczu, z tego co wiem.
Będę.
Jaki będzie wynik?
Znaczy ja uważam, że wygramy to 3-0.
3-0.
Tak, tak obstawiam.
Dobrze. Dobrze. Ja się zgadzam na ten wynik. W związku z powyższym, że jesteś takim dobrym optymistą, to ja zrobię teraz przerwę i za chwilę będę cię kąsał, dobra?
Dobrze.
Żeby było po męsku.
Dobrze.
Fabryczna 19, zaraz wracamy. Raz frytki, proszę. Fabryczna 19. Ruszamy. Fabryczna 19. Dzisiaj jesteśmy na sportowo. Dzisiaj rozmawiamy o piłce nożnej, nie tylko tej lokalnej, ale skupimy się na klubie, który się nazywa Warta Gorzów. Prezes Warty Gorzów jest dzisiaj ze mną, Zbigniew Pakuła. Zbyszku, no już usłyszeliśmy, ile ciebie ta pasja kosztuje. Dużo. Wiesz co, gdybym ja miał takie możliwości, to wiesz co bym zrobił?
Proszę.
Nazwałbym inaczej klub. Wiesz jak?
Jak?
No jak? No, Pakuła Gorzów, no.
No nie, no powiem tak, ja akurat taką specyficzną branżą się zajmuję, że robię w większości zamówienia publiczne, to jest 95% jakby moich odbiorców i mi tak naprawdę do końca ta reklama też nie jest potrzebna, nie?
Teraz mówisz o swojej firmie, tak?
przy tego typu pracach, które ja wykonuję, nie? Dlatego też nie chciałem nigdy być, bo zawsze jako od dziecka mam w sercu ten klub.
Zbyszek, ale skoro, poczekaj, ale skoro jest tak dobrze, to czemu jest tak źle? Bo tych pieniędzy cały czas brakuje. Ja wiem, że ty się awanturujesz w mieście, że nawet do Wójcickiego tam wypisujesz SMS-y i mu krzyczysz, że jak nie będzie kasy, to trzeciej ligi nie będzie.
A nieraz tam. No nieraz taki trzeba mocniej troszeczkę postawić, chociaż mówię tutaj z panem prezydentem, znamy się od wielu lat i naprawdę darzymy do siebie ogromną sympatią. Nieraz coś tam wiadomo, gdzieś coś człowiek palnie, później żałuje pewnych słów, ale nieraz tak trzeba, bo nieraz człowiek się już na tyle wypala, że po prostu nie ma sił do niczego i tak nieraz bywa i w moim przypadku.
Dzisiaj sport to niestety pieniądze. To nie jest tak jak kiedyś, że się grało za kilo gwoździ czy pudełko cukierków. No i to wszystko kosztuje. Jaki jest budżet roczny twojego klubu?
No to też trudno ocenić, bo ja bardziej tutaj mam podzielone jakby, jeżeli chodzi o akademię i o pierwszy zespół. Najwięcej nas pochłania tak naprawdę wszystko pierwszy zespół, tak? Pierwszy zespół to jest zawodowstwo, to jest już klub naprawdę.
No bo to już jest zawodowstwo, tak? I tutaj trzeba płacić, tak?
Uważam, że gramy z takimi,
Jeden zawodnik ile plus minus kosztuje, tak miesięcznie?
no powiem średnio, że 2,5 do 3 tysięcy złotych to jest takie minimum, żeby jakiegoś zawodnika przyciągnąć tutaj. Zresztą my nie jesteśmy jakąś tam wirtuozerią piłki nożnej w Polsce, jeżeli chodzi o nasz region, tak? O lubuskie w ogóle. Także tutaj w ogóle ciężko jest przyciągnąć jakichś chłopców. Wiadomo, że gdzieś tutaj Szczecin bazujemy, gdzieś Wielkopolska, Dolny Śląsk, bo to w miarę jest jeszcze te 250 kilometrów.
W pierwszej drużynie ilu masz zawodników swoich?
Miejscowych czy wychowanków, bo to też...
Miejscowych, tak. No wychowanków.
To tak naprawdę to z wychowanków to jest raptem 2-3 osoby. Na kadrę praktycznie 24-osobową. Nie mówię o tym, że też tutaj są miejscowi chłopcy, którzy grają po trzecich.
No i wiesz, do czego ja teraz piję, nie?
Tak.
Wiesz, do czego piję? Bo mamy w naszym mieście dwa zespoły. Stilon Gorzów, Wartę Gorzów, Wartę Gorzów, Stilon Gorzów. Powiedz mi, ty znasz oczywiście prezesa, nie? Stilonu.
Oczywiście.
A wy z Krzysiem chodziliście razem do podstawówki albo do przedszkola?
Nie, nie chodziliśmy, ale gdzieś tam się mijaliśmy z...
A czemu wy się nie dogadacie? No przecież nie mógłby być jeden mocny klub w tym mieście?
Romku, powiem tak, ja próbowałem jeszcze za czasów poprzednich, że tak powiem, władzy w Stilonie, zawsze siadałem do rozmów, zawsze byłem taką osobą, która pierwsza podejmowała temat i próbowałem to zrobić na zasadzie takiej, że jak my jesteśmy na wyższym poziomie, to żeby ci chłopcy lepsi na przykład ze Stilonu mogli się ogrywać u nas, tak? Czy tak samo z grupami tymi młodszymi, CLJ na przykład.
No bo jakoś się tam dogadujecie. Teraz nie macie swojego obiektu, musicie grać na obiekcie Stilonu, więc miejskim pod auspicjami Stilonu, tak by trzeba było chyba powiedzieć.
Miejskim. Znaczy to też jest długa historia tego wszystkiego, bo też, że tak powiem, chodzę przy temacie tego, żebyśmy powrócili tutaj jednak na ten stadion nasz, bo też stadion lekkoatletyczny zawsze był u góry, a nie na dole. Zawsze dolny stadion był warty Gorzów tak naprawdę z historii.
Mhm.
I też mocno przy tym temacie chodzę, żebyśmy też mogli na ten stadion wrócić.
Nie mam poczucia, że wyczerpaliśmy temat do końca, dlatego zrobię przecinek tylko, ale zaraz jeszcze do tego wrócimy. Fabryczna 19, Zbigniew Pakuła jest dzisiaj ze mną. 3-0 dzisiaj dla Polski z Węgrami. Raz frytki, proszę. Fabryczna 19. Ruszamy. Dobrze nam idzie, Zbyszek?
Dobrze.
Dobrze, dynamicznie, nie?
Ja ci powiem, że dla mnie ten temat stadionu to jest taki, kurczę, teraz pięta achillesowa.
Ale poczekaj, poczekaj, bo ja ci muszę coś powiedzieć, wiesz, ważnego, bo już na antenie jesteśmy, wiesz? Pakuła, Błaszczak, Fabryczna 19, wiesz, żebyśmy nie powiedzieli przypadkiem motyla noga na antenie, no bo głupio potem będzie, nie?
Aha, <laughs> nie.
Żony na nas nakrzyczą, nie? A twoja żona porządna, moja porządna.
Tak, oczywiście.
Zbysiu, chciałbym wyczerpać temat właśnie dwóch klubów w mieście i czy to jest tylko i wyłącznie, teraz bardzo poważnie, ambicja dwóch dżentelmenów, którzy nie mogą się dogadać, czy jakieś inne większe problemy? Co musiałoby się wydarzyć, żeby w małym mieście, gdzie tych pieniędzy jest tyle, ile jest, mówię nie tylko o mieście, ale mówię o sponsorach, mówię o kibicach, tak żeby zjednoczyć siły.
Ja ci powiem tak, no tak już wcześniej mówiłem, że to wiele czasu mnie już chłonęło, bo ja jestem prezesem, mówię, 13 lat, w przyszłym roku będzie 14.
Ale ty jesteś za.
Ja byłem za, ja nawet teraz na spotkaniu byłem za tym, żeby i powiedziałem, że się pierwszy podpisuję pod tym, żeby rozbudowywać stadion na Olimpijskiej. Także jestem jak najbardziej za tym, żeby stadion powstał, ale dlaczego ja też mam na nim grać?
Mhm.
Ja po prostu, my tam się czujemy tak jak, dlaczego my takie też wyniki mamy? Poprzez to, że my cały czas czujemy się, jakbyśmy grali na wyjeździe tak naprawdę, nie? Także
No ale boisko wszędzie jest takich samych wymiarów.
no nie jest takie same, jak trenujesz tylko raz czy dwa razy w tygodniu, to nie czujesz tego boiska tak, jak powinieneś czuć. Chodzisz na halę całe życie jedną, to całkiem inaczej się zachowujesz na tej hali niż...
Ma to chyba jakieś znaczenie, myślę.
Ma znaczenie, zresztą ty jesteś też tutaj mocno ze sportem związany.
W tenisa stołowego gram. To prawda.
Wiem, śledzę.
Jak pojadę na inną halę, to mi się gorzej gra. To prawda.
No właśnie.
Jest coś w tym na pewno. Taki ja amator, nie?
To tak samo jest z nami, dlatego tutaj mocno tutaj chylę czoła dla pani prezydent, która też chce usiąść do rozmów, żebyśmy mogli jednak na tym stadionie rozgrywać te swoje mecze raz na 2 tygodnie.
No tak, ale to chyba nie pomaga ku temu, żebyście się dogadali. Bo ja chętnie, redaktor Błaszczak chętnie poświęci swój prywatny czas.
Mhm.
Słuchaj, możemy się umówić u mnie w domu. Ty przyniesiesz wódkę, Krzysiu przyniesie zagryzkę, bo wiesz, on tam w gastronomii.
Nie ma problemu. Tak, tak.
Usiądziemy, wypijemy 5 litrów i może się dogadamy, słuchaj.
Znaczy ja powiem tak, no ja nigdy żadnej tam zady nie miałem, nawet takie komentarze, że gdzieś tam coś nie idzie się dogadać. Ja generalnie w ogóle się nie zajmuję czyimś klubem, bo tak naprawdę mam swój klub, mam wiele też pracy z tym związanej I tak samo swojej zawodowej, że ja nie mam po prostu czasu na to, żeby się zajmować też tym, żeby gdzieś tam chodzić z kimś się, nie wiem, przepychać, czy ktoś ma rację, czy ktoś nie ma racji.
Robisz swoje.
Ja wiem, ile mnie to kosztowało pieniążków, niech ktoś tyle samo włoży w tym mieście i niech znajdzie się drugi taki pasjonat, taki wariat.
Nadal nie wiem, czy jesteś dla mnie bohaterem, czy wariatem w tej materii.
No to chyba prędzej to drugie.
Chyba to drugie, nie?
Tak, chyba to drugie.
Słuchaj, wiesz, ale ja doceniam.
Ale tego się też nie docenia, to jest problem tego miasta.
Ja osobiście doceniam, bo ktoś, kto ładuje pieniądze, bo ty rozumiem, że...
Ale inni tego nie widzą.
A masz jakiś etat w klubie?
Nie, jestem tylko prezesem.
Nie. Społecznym.
Tak, społecznym, który tylko swoje ciężko zapracowane pieniążki pakuje w to także. No też byłem niedawno jeszcze grającym prezesem i sponsorem.
No właśnie, bo o tym też nie porozmawialiśmy, bo przecież ty od dziecka grasz w piłkę nożną. To jest twoja ulubiona dyscyplina sportu.
I wychowankiem Warty jestem, notabene.
Tak, no stąd też Warta u ciebie.
Tak. No jakbym tego nie przejął, to tak naprawdę na dzisiaj chyba nie.
Można żyć bez piłki nożnej?
Bo dwa razy w tygodniu też zresztą tutaj pozdrawiam Andrasika, bo też się widzimy co wtorki na hali w Kłodawie, także cały czas czynnie się ruszam na dużych boiskach, troszeczkę sobie tak odpuściłem teraz, chociaż mnie tam cały czas do dzisiaj namawiają, żeby gdzieś tam jeszcze sobie pograć, czy w A-klasie, czy w B-klasie, ale na razie sobie odpuściłem, po prostu nie mam czasu fizycznie na to.
Warto się ruszać, warto uprawiać sport.
Warto oczywiście.
350 zawodników, o których mówisz, robi rzeczywiście wrażenie. Zbysiu, uważaj, zaskoczę cię teraz. Przerwę zrobię. Ale ostatnią i zaraz wracamy do miłej rozmowy, bądź co bądź.
Dobrze. Bardzo miło.
Fabryczna 19, zaraz wracamy. Raz frytki, proszę. Fabryczna 19. Ruszamy. Pakuła, Błaszczak, Warta Gorzów, Radio Plus Gorzów, Telewizja Gorzów, Fabryczna 19. No dobrze, Zbyszku, to jest nasze ostatnie wejście, więc musimy w jakiś tam sposób to podsumować. Ja trzymam bardzo mocno kciuki, już zostawię ten stilon, zostawię tą Wartę, zostawię nazwę zespołu. Powiedz, co jest dzisiaj największą siłą Warty? Jak ty to byś ocenił?
Ja uważam, że te boiska, które też przy pomocy miasta, co udało nam się załatwić, tak, na Żwirowej piękny kompleks, wiadomo, że tam brakuje.
Na Żwirowej. Mało kto w Gorzowie wie o tym pięknym kompleksie, no.
No mało wie, staram się tam robić cały czas coś na bieżąco, chociaż mówię, tych pieniążków cały czas brakuje, chciałoby się szatnię postawić, jakąś trybunkę zrobić, bo mamy tam 3 płyty, teraz robię Tak naprawdę czwarte jeszcze boisko wielkości Orlika naturalne. Do tego przymierzamy się wiosną zrobić boisko do piłki plażowej, żeby taki już kompleks był jakby w 100% do przygotowań.
Ja mam cholernie inteligentnych słuchaczy i telewidzów. No masz 30 sekund od redaktora Błaszczaka gratis. Spróbuj zachęcić, żeby ludzie przyszli do ciebie. Proszę bardzo.
Znaczy, no, tą pracą, którą ciężką wykonujemy, mamy teraz akurat ten nasz rocznik 2007, który awansował do baraży. To jest nasz taki rocznik, który od początku był, że tak powiem, szkolony i tych chłopców już chcemy w przyszłym roku wprowadzać. To będą 16-latkowie do tego, żeby tutaj zostawali ci zawodnicy w Gorzowie. I też po to tą ligę trzecią trzymamy, żeby zachęcić tych chłopców do tego, żeby zostawali w tym Gorzowie, a nie wyjeżdżali gdzieś, bo wiadomo, że jak my jeździmy na ten Dolny Śląsk, to całe zespoły ekstraklasowe zaplecza wszystkie tak samo oglądają tych chłopców. I takie perełki już co niektóre powychodziły, tak jak ten bramkarz Patryk Królczyk, który był też później do Piasta Gliwice poszedł do mistrza Polski, Adrian Bielawski do Bytowi Bytów, także tutaj może nie wychowankowie, ale chłopcy, którzy u nas grali w tym okresie 4 lata temu w trzeciej lidze i ktoś ich tam wypatrzył i poszli wyżej grać.
Mhm. Twoi wychowankowie, tak? Okej.
Także uważam, że robiona jest praca naprawdę fajnie i już widać po efektach wszystkich naszych grup młodzieżowych.
A gdyby ktoś z rodziców, kto nas teraz ogląda albo słucha, miał ochotę wysłać swojego dzieciaka do ciebie do klubu, to rozumiem, że www Warta Gorzów znajdziemy sobie gdzieś tam w internecie, numer telefonu, kontakt.
Oczywiście, wszystko jest...
Dużo przychodzi młodych ludzi, tak, żeby chcieć sobie pograć? Jak
Przychodzi, my się nie zamykamy, tak jak, nie wiem, inne te kluby też się zamykają na dzieci. My się nie zamykamy, my staramy się, jak mamy zapotrzebowanie, to robimy na przykład dwa zespoły i staramy się nikogo nie zbywać po prostu, nie? Staramy się tym chłopcom udostępnić, żeby też mogli się poruszać w jakiś sposób. Wiadomo, teraz przy szkole też jestem generalnym wykonawcą przy naszej szkole na Piaskach 21. Buduję Orlik też typowo też pod naszą akademię, żeby w tej szkole też już chłopcy mogli nie dość, że na żwirowie trenować, to jeszcze przy szkole mogli mieć warunki do tego, żeby można było trenować.
Facet orkiestra jest dzisiaj ze mną, Zbigniew Pakuła, przypominam, prezes Warty Gorzów. Zbyszek,
Tutaj taka mała niespodzianka też od klubu, także może byśmy pokazali takie wszystkie nasze po kolei.
a, coś masz dla mnie? O, ale ładne, słuchaj.
Tutaj szaliczek taki od zawsze jak jestem Wielkopolaninem.
Ty, w ogóle takie barwy, ja chciałem się o to spytać, bo to są takie barwy trochę Barcelony, nie?
Tak, no to jestem też fanem Barcelony, dlatego tutaj z kolegą moim Darkiem Mazowieckim, którego pozdrawiam.
O Jezu, ale to co, to ja muszę konkurs jakiś chyba ogłosić, co?
On jest z Realu i tak zawsze przekamarzamy się między sobą, jak grają zespoły przeciwko sobie albo gdzieś tam przegrywają czy wygrywają.
Ja za Barsą, wiesz?
Ja też za Barcą, dlatego z Darkiem Mazowieckim zawsze się przepychamy.
Tak?
<laughs> Tak.
A, Mazak, on z Realem, no on z Realem, no trudno.
On z Andrasikiem bodajże.
Nie, Andreas za Barsą chyba.
Też? O, to może.
Tak, tak mi się wydaje, ale mogę się mylić.
Ja też już, bo to za dużo tych znajomych.
Zbyszek, bardzo serdecznie dziękuję za gadżety. Obiecuję, zrobię jakiś fajny konkurs.
Nie ma sprawy.
Życzę tobie wytrwałości i myślę, że też Chyba taka refleksja wspólnie dla nas. Myślę, że to jest ten czas, kiedy trzeba by było chyba spróbować się dogadać. Jak znam życie, to niedługo na twoim miejscu usiądzie drugi prezes, tym razem Stilonu. Takie zaproszenie od razu do pana prezesa i pogadamy sobie, jak to z drugiej strony wygląda.
Bardzo fajnie.
Dziękuję za tę rozmowę. Było sympatycznie.
Również dziękuję bardzo.
Raz frytki, proszę.